Od strony psychologicznej się podzielę. Żyję z łaski Bożej, łaski wiernych. W sądzie, jak mnie pytałem, zawsze z tego żyję. I nie narzekam, Pana Boga chwalę i czcigodnym wiernym jestem wdzięczny każdemu. Tydzień temu była msza święta, było 10 wiernych, no bo wiem, bo komunię świętą liczę. I wierni wyszliście z kościoła, z kaplicy, ja nie dostałem żadnej ofiary. I mam w głowie, ponieważ już nie żyję, no bo dostałem wcześniej i dostatecznie. To już tam jak ja się z tym zgospodarzyłem, to proszę mnie dopytać w razie czego, jak ktoś ma wątpliwości. Mi pozostaje, że czekałem na niedzielę, że coś mi w kieszeń wpadnie, a tu nic. A 10 wiernych była w tygodniu, jest siostra, pan, jedna osoba, stale ta sama. No to jak to rozstrzygać? I powstaje we mnie wtedy taki psychologicznie taki żal, tak jakbyś przyszedł do kogoś, żal nie dyktowany niczym innym jak poczuciem, że daj na to zamówiłem tablice ołtarzowe, żeby na święta były takie, no ładniejsze były, jeśli o ramy chodzi. No i na przykład nie zapłaciłem, no a są inne rzeczy, mi przyjdzie w tym tygodniu, czy tam płacić za te sądowe tam, które mam z tytułu tych, nie wiem za co tam mam 3000 na raty porozkładane, czy za pana Kalaskiego, czy za Żydów. Staram się to zapłacić na początku miesiąca, żeby nie zapomnieć, bo jakbym zapomniał, to jest możliwe, że przyjadą po mnie tutaj, czy od razu jakieś tam konsekwencje. W każdym razie mam w sercu słowa powiedziane od księdza Pryputniewicza w Chocianowie, jak byłem, że ludzi jest bardzo łatwo oduczyć ofiarności. Ofiarności. No i apeluję do waszej ofiarności, jak dzisiaj was jest więcej, nie zostawiajcie mnie bez grosza dzisiaj, bo Bogu dzięki mamy tutaj z czego żyć. Jest mama, ma emeryturę, siostra jest, ma emeryturę, pan Jakub nie ma emerytury, ja nie mam emerytury, ja nie jestem ubezpieczony, pan jest ubezpieczony, nie jest, noszę w plecaku zawsze 5000 złotych, to już od czasu eksmisji, gdzie mnie sędzia pytał, z czego jak ja żyję. Proszę pana sędziego, nie jestem ubezpieczony, noszę jakbym umarł, żeby było z czego kupić trumnę.
Jakbym zachorował, prawdopodobnie bardzo szybko mnie zaczniecie mieć dosyć, bo trzeba księdza leczyć. Tak jak pamiętam, jak pani Anna Kaźmierska dzwoniła, że się musi śmierdzącym, nie musi, ale śmierdzącym księdzem opiekuje, jak jest jej ciężko. Więc szybko wtedy ksiądz zbrzydnie, w związku z czym dla ubezpieczenia mam taką kwotę na czarną godzinę, z której staram się zazwyczaj nie wydawać, chociaż się nieraz też zdarzyło. Stąd do czcigodnych wiernych apeluję, że jak jesteście w niedzielę, to przykro jest księdzu, jak dla księdza niedziela jest takim dniem, no żniwa taka, jak było tydzień temu, że było 10 wiernych. Pan Jakub mnie zawozi wykonywać wyrok. Teraz pracuje krócej, w sensie, że rzadziej, a na krótsze godziny. No i oni mnie tam wydają na bezpłatną, kontrolowaną pracę społeczną, ale nie liczą z tego, że ja muszę do niej dojechać też. Teraz nie miałem za co, mieliśmy gdzieś jechać, nie miałem dać panu Jakubowi, więc jakbyście nie mieli, to zawsze wtedy jesteście przed Panem Bogiem usprawiedliwieni. Natomiast jakbyście mieli, a poskąpili księdzu, a potem korzystacie z Najświętszej Ofiary Mszy Świętej, to proszę, żebyście tak nie robili, bo w tym byłaby jakaś nuta właśnie tego, że łatwo jest wiernych od ofiarności odzwyczaić, bo tu nie ma skarbonki. Nie ma skarbonki. I ja o pieniądzach zazwyczaj to nie wiem, jak ja mówię, dziękuję albo nie mówię. Natomiast nie stosuję jakiś tam metod, żebym filmik nagrał wzorem księdza Wachowiaka, a potem powiedział, że marzy nam się, żeby coś tam dokończyć i tak dalej. Bo to wszystko od czcigodnych wiernych otrzymujemy. Otrzymujemy i do tego wielkodusznie podzieliłem się wiernymi ze Śląska, których kierowałem do księdza Siąkały i tam słyszę, i ksiądz, i wierni przybywają, i z daleka, gdzieś z Olsztyna jadą też do księdza Siąkały. No to jak tam jesteście, to tam wrzucicie, to później też o księdzu Michale proszę pamiętać. Po sprawiedliwości. Kochajmy się jak bracia, liczmy się jak Żydzi. Ja żyję z ofiar czcigodnych wiernych. W sądzie mówię, że żyję z opatrzności Bożej i dobrych ludzi. I póki co to wystarczy. A jak przyjdzie urząd skarbowy czy coś, będą do ciebie będę wysyłał, ileś księdzu dał, więc to też zawsze proszę pod uwagę brać.